Wow, Matylda! Masz pistolet na gałki śnieżne? Ty, Jerry, też go masz? A, chyba Tom coś wymyślił.
Mm.
Haha, tylko ostrożnie, to może być niebezpieczne.
Hey. Mm-hmm.
Jerry, Jerry, zwolnij! O nie! Jak generator się przewróci, w mieście nie będzie prądu. Bohaterska Matylda złapała go na własne plecy. Tylko że teraz nie może się uwolnić.
Oh. Mm. Mm.
Katastrofa! W całym mieście nie ma prądu. I co teraz będzie ze świętami Bożego Narodzenia? Supermagnes? Doskonale!
Haha, niespodzianka!
Huh? Ooh. Oh. Ah. Mm-mm.
Świetna robota, Tom! I wszystko wróciło do normy. Teraz możemy celebrować Boże Narodzenie.
Ho ho.
Haha, dobry strzał, Matylda. Tylko dzieci, pamiętajcie, bądźcie bezpieczne. Wesołych świąt! Wow, Tom, bawisz się magnesami?
Yay! Ho ho ho.
Hej, chłopaki!
Hmm?
W mieście jest gdzieś ukryty skarb? Potrzebujecie pomocy Toma? Wow, twoim wynalazkiem jest radar! Jedziemy na poszukiwania skarbu!
Mm.
Podobno ten skarb jest ukryty gdzieś tu na plaży.
Hey. Uh-huh. Yay!
Haha, dobra robota, Tom!
Mm.
Twój radar działa doskonale. Tutaj z pewnością jest skarb.
Hi, hey. Yay! Mm. Ah. Mm.
To dziwne. Radar wskazuje na tor wyścigowy. Może twój radar się zepsuł, Tom?
Ah. Hey! Uh-huh. Mm.
Tom, zrób coś z tym. Chłopaki, zatrzymajcie się! Ten radar zaraz każe wam wjechać do wody.
Ah.
Biedny Rok jest zasmucony, że nie znaleźliśmy tego skarbu. Tom, zrób coś proszę. Z tym radarem nigdy nie odnajdziemy tego skarbu. O, już dobrze, Tom. Głowa do góry. Przecież chciałeś dobrze.
Way!
Jestem pewien, że wymyślisz coś nowego.
Yay! Ho ho ho!
I już dobrze, przyjaciele. Tom wymyślił magnes, który zaprowadzi nas prosto do skarbu. Zaczynamy, Tom. Chyba coś jest przy molo. Tak, to może być ten skarb.
Woo! Yay!
I oto i on, nasz zaginiony skarb.
Oh!
Brawo, Tom! Twój wynalazek zadziałał perfekcyjnie.
Woo!
Może teraz go zakopiemy, żeby ktoś inny go znalazł?
Yay!
Tak, tutaj będzie idealnie go zakopać.
Oh.
Proszę bardzo, jest już zakopany. Trudno go będzie znaleźć. No, chyba że ktoś będzie miał takiego wynalazcę jak Tom.
Woo!
Hej, Tom! Tom?
Yay!
Ha, tutaj jesteś!
Woo!
Jerry, czy coś się stało?
Oh. Mm. Ah. Hmm.
Massimo utknął w tunelu. Pomożesz mu, Tom?
Eh, eh.
Te wiertło wygląda bardzo imponująco.
He he.
Głowa do góry, Massimo. Twoi przyjaciele przyjechali z pomocą. Haha, widzisz, to działa. Tak trzymaj, Tom. Już prawie widać Massimo. Zmęczyłeś się, Tom? Powinieneś teraz odpocząć. Jerry, nie jestem pewien, czy to dobry pomysł. O nie, Jerry, uszkodziłeś tą rurę z wodą.
Ah. Ah. Oh, no, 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 no. Oh.
Tunel wypełnia się wodą. Massimo, nie panikuj. I co teraz robimy, Tom?
Oh, no. He he.
Czy to pompa wodna, Tom? Pospiesz się, poziom się podwyższa. Haha, to działa!
Yay! Whoa! Way! Yay!
Dalej, Massimo, uda ci się! Hurra!
Woo!
Nasi przyjaciele są bezpieczni. Dzięki tobie, Tom.
Ha ha ha! Aha!
Chcesz się ścigać jeszcze raz, Massimo?
Madame!
Oh. Ah. Mm.
Haha, oni nigdy nie przestaną, prawda, Tom? Witaj, Tom.
Uh-huh. Hey, hey.
Jerry, myślałem, że się ścigasz. Nie jesteś w stanie przeskoczyć przez te przeszkody, ale bardzo chciałbyś?
Oh!
Jesteś w dobrych rękach. To mi wygląda na koła.
Huh.
Yay!
Ale co w nich innego? Aha, one mają sprężyny.
Woo!
Jesteś gotowy, Jerry?
Hey, hey,
Pokaż, co potrafisz.
hey. Ha ha ha!
Tak jest, Jerry!
Way!
Yes!
Hey!
Wow! Ale czad!
Przeskoczyłeś wszystkie! Wielkie gratulacje, Jerry!
Hey!
Jerry? Jerry, uważaj na inne samochody! Wow, mało brakowało do wypadku. Tam jedzie Amber. Jerry, nie powinieneś skakać po ulicy.
Oh, no, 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 no. Eh?
Jerry, musisz wyskoczyć. Jerry, zeskocz na bok. Spokojnie, spokojnie, Jerry. Wszystko jest pod kontrolą.
Oh. Oh.
Tom, musisz mu jakoś pomóc się zatrzymać. Jerry, spokojnie, zaraz cię zatrzymamy. Tom, czy masz już jakiś pomysł?
Yay!
Mam nadzieję, że to podziała. Jeremu jest coraz gorzej. Jerry, trzymaj się!
Oh. Hi.
Ten pistolet strzela galaretką. Tom rozprowadzi ją po jezdni, a ty tam skoczysz, Jerry. Dobrze? Jesteś gotowy? Teraz wskakuj na to!
Oh. Huh? Mm. Yay!
Jest! Udało się! Haha, Jeremu bardzo się podoba twój pistolet, Tom. O, Tom załadował go wodą. Prima aprilis, Jerry! Cóż za piękna impreza halloweenowa. Twoi przyjaciele już pewnie są w drodze. O nie, trzęsienie ziemi! Musicie szybko wydostać się z tunelu. Tom, zbuduj coś, żeby wystraszyć tego ducha.
Mhm.
Ha? Jerry dostanie kostium? Ale klawo! Wampir Jerry przestraszy ducha. O nie! Jerry zaraz uderzy w mur! Wow, zupełnie jak prawdziwy wampir. Tak jest, duch nie ma szans z tym wampirem. O nie! Duch jedzie wprost na ciebie. Tak jest, pistolet na kulki. Dane, to byłeś ty w przebraniu? Jerry, już możesz przestać. Tom, uważaj na twój laser. Och, co my narobiliśmy? Co? Oni są teraz razem? Tom, co teraz zrobisz?
Aha. Mhm.
Dobry pomysł. Ale to nie działa na duchy, tylko na wampiry. No nie, skończyły ci się kulki. Potrzebny nam nowy wynalazek.
Laser miłości? To działa, ale co z duchem? Tom, laser miłości chyba podziałał. Wow, dzięki miłości znów stali się normalni. Chłopaki, Kari czeka na was z imprezą. Nareszcie możemy rozpocząć Halloween. Miłość jest najważniejsza. Ależ mieliśmy dzisiaj przygód. Słyszę, że dopiero zacząłeś się uczyć, Tom. Hej, maleńki, co u ciebie? O, nie ma z kim grać. Możesz coś wymyśleć, Tom? Wow, jaki fajny dinozaur.
Jej!
Wyglądasz na bardzo szczęśliwego. Zatem pobawmy się. Wow, w dodatku możesz nim sterować? Ten maluch chce się ścigać z dinozaurem. Gotowi? Zaczynamy! Haha, teraz bawicie się w berka? To nie takie łatwe.
Hey.
To dziwne, przecież był mniejszy.
Auć! Jest też silniejszy. Chyba wymknął się spod kontroli. Coś się w nim popsuło.
Eh?
O, o! Chłopaki, lepiej uciekajcie stąd! Dinozaur dalej bawi się w berka. To okropne, on zaraz zniszczy nasz park. Tom, musisz znaleźć rozwiązanie. Cii, bądźcie cicho. On gdzieś tu jest. Co mogło powstrzymać by tego wielkiego dinozaura? Jeszcze większy dinozaur, oczywiście!
Yay! Way!
Niech bitwa się rozpocznie! Tak, zablokowaliśmy go! Udało się! Świetna robota, Tom!
Yay! Way!
Już ci nie jest nudno, prawda? Haha, super jest mieć przyjaciół.
Yay!